Oni zawsze wykonają zadanie, ale nie zawsze w przykładny sposób.
Oh yeah? Ever get hit by a laser beam?
More like dozens of laser beams.
Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze top dziesięć faktów na temat Strażników Galaktyki.
So, what are we? Heroes or outlaws?
Why can't we be both?
Skupimy się na faktach na temat Strażników Galaktyki zarówno ze świata komiksów, jak i produkcji filmowych.
Hey, you know what? There's another name you might know me by. Star-Lord. Who? Star-Lord, man. Legendary outlaw.
Numer dziesięć. Zyskanie własnego komiksu zajęło im dwadzieścia jeden lat. Strażnicy Galaktyki po raz pierwszy pojawili się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku w jednym z numerów Marvel Super Heroes. Komiks był swego rodzaju próbą dla nowych serii. Jeśli odbiór był dobry, ci nowi wypróbowani tutaj dostaliby własny komiks.
You're alive 'cause of me. I will find you. I will put a bounty on it.
Jeśli nie, skończyliby tak jak Strażnicy Galaktyki, którzy dryfowali od jednego komiksu do drugiego, dopóki nie znaleźli swojej niszy lub zniknęli. Wreszcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ekipa z kosmosu dostała własny komiks. Wyszły sześćdziesiąt dwa numery przed anulowaniem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym. Co potem? Niezbyt wiele akcji przez kolejną dekadę.
If you kill me now, you are saying goodbye to the biggest score you have ever seen.
Numer dziewięć. Nie byli częścią głównego uniwersum Marvela aż do dwa tysiące ósmego.
Ha! By the spires of Asgard, the Guardians of the Galaxy.
Marvel ma wiele różnych uniwersów z innymi przeszłościami, teraźniejszościami i przyszłościami. Ziemia sześćset szesnaście mieści w sobie oficjalne uniwersum Marvela. Jeśli dzieje się coś, co później nie pasuje do ciągłości, mówi się, że stało się to w jednym z innych uniwersów. Wygodne rozwiązanie. Tak było w przypadku Strażników. Ich przygody od sześćdziesiątego dziewiątego do Odrodzenia w dwa tysiące ósmym miały miejsce na osi czasu należącej do Ziemi sześć dziewięć jeden, dopóki nie dołączyli do głównego uniwersum sześćset szesnaście.
Pair up, one from each team.
Think we already did.
Me and you, don't get in my way.
Numer osiem. Żaden z filmowych Strażników nie był w oryginalnym składzie.
Gamora, surgically modified and trained as a living weapon. The adopted daughter of the mad titan Thanos.
Widzowie, którzy pokochali zwariowanego Petera Quilla i resztę Strażników, doznają szoku, gdy cofną się do pierwotnego składu. Żaden z filmowych Strażników nie był częścią pierwszej historii ani żadnej opowieści o Strażnikach. Pierwsza drużyna Strażników Galaktyki z trzydziestego pierwszego wieku prowadzona była przez Ziemianina Vance'a Astro. Jego kompanami byli Martinex T'Naga, czyli istota z kryształu, Charlie dwadzieścia siedem i niebieski koleś, do którego jeszcze wrócimy. Żadne z nich nie zostało strażnikiem na wielkim ekranie, ale nadal dobrze jest mieć takich bohaterów, o ile kiedyś będziecie w trzydziestym pierwszym wieku.
What a bunch of a-holes.
Transport all four to the kiln.
Numer siedem. Buntownicy z trzydziestego pierwszego wieku.
For the record, I advised against trusting you here.
They got my dick message!
Prove me wrong.
Uniwersum Marvela to dość sporne miejsce. Wrogie rasy takie jak Kree, Skrulle i wszelkiego rodzaju kosmici walczą w wielu galaktykach. W trzydziestym pierwszym wieku gatunek zwany Badoon robi ogromne postępy w przejmowaniu prawie wszystkiego. Kiedy strażnicy zbierają się pierwszy raz, ma to na celu pokonanie Badoon, dzięki czemu strażnicy przypominają siły rebeliantów z Gwiezdnych Wojen.
Then man your ships, and may the Force be with you.
I podobnie jak rebelianci, strażnicy byli nieliczni. Jednak wciąż potrafią nieźle dokopać tym złym. Zwłaszcza gdy mają po swojej stronie innych bohaterów Marvela.
I hope our teams cross paths again. I've no doubt, though I'm still not sure about your tactics.
Numer sześć. Yondu był jednym z oryginalnych Strażników Galaktyki. Jak już wspominaliśmy, nikt z oryginalnych Strażników Galaktyki nie był nim w filmie, ale jeden z nich pojawił się w innej funkcji. W filmie Peter Quill został porwany za młodu przez Yondu, kosmitę z Alpha Centauri. Na ekranie Yondu prowadził Ravagers, gang kosmicznych piratów i był dla Petera kimś w rodzaju przybranego ojca. Oczywiście dopóki Peter z nim nie zadarł. W komiksach Yondu był jednym z czterech oryginalnych Strażników Galaktyki. Reszta jego gatunku została zniszczona przez żądne władzy gady Badoon. To dało Yondu dobry powód, by dołączyć do Strażników. Numer pięć. Rocket pierwotnie miał brytyjski akcent.
Military tactical genius meets military screw-up. You do the math.
Rocket jest popularny zarówno w komiksach, jak i w filmach, ale są pewne różnice w tym, jak jest przedstawiany. W komiksach był pierwotnie jednym z wielu inteligentnych zwierząt opiekujących się planetą pełną chorych umysłowo. Oczywiście działał tam w charakterze ochrony, ma to sens. Ale co ważniejsze, na stronach komiksu Rocket nie miał tego charakterystycznego, wyraźnego głosu, którego użyczył mu Bradley Cooper w filmie.
Let's make something clear. This one here's our booty. You want to get to him, you go through us.
Akcent Rocketa był pierwotnie brytyjski, a czasem używał nawet gwary Cockney. Wybuchowy szop został nazwany na cześć postaci z piosenki Beatlesów, więc ma to sens.
Let's go to Half-World and have somebody experiment on you for a change.
Numer cztery. Groot był złoczyńcą.
I am Groot! Get off or get smashed, toothpick!
Groot był wyjątkową postacią filmu z dwa tysiące czternastego roku, mimo nieco ograniczonych kwestii, które, jak twierdzi Vin Diesel, nagrał ponad tysiąc razy. W komiksie Groot początkowo miał bardziej rozbudowane słownictwo i nie miał problemów z wyrażaniem siebie.
We are
Jego pochodzenie poprzedza oryginalnych Strażników Galaktyki, sięgając aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Wtedy Groot nie był uroczym głuptasem, a kosmitą, który przybył na Ziemię, by porywać ludzi. Po co? By na nich studiować i dowiedzieć się, jak podbić Ziemię. Dobrze, że jednak gdzieś po drodze zmienił zdanie.
Get out of here.
Numer trzy. Pies astronauta z filmu był Strażnikiem Galaktyki. Kiedy Strażnicy Galaktyki zostali zrebootowani w dwa tysiące ósmym roku, przedstawiono nam bohaterów, którzy stanowili zespół w wersji filmowej. Później dodano inteligentnego, telepatycznego psa o imieniu Cosmo, który ma czasem trudne relacje z Rocketem.
Wait, what am I running for? Heel, Fido! Unless you want to get housebroken.
W komiksach Cosmo spędza czas na Knowhere, gigantycznej, bezcielesnej głowie, która jest bazą Strażników Galaktyki. W filmie Knowhere jest siedzibą kolekcjonera. W komiksach Cosmo zajmuje się ochroną dla strażników i robi całkiem dobrą robotę, jak na dobrego psa przystało. W pierwszej części Strażników widzimy go w kilku epizodach jako psa w skafandrze astronauty, który został schwytany przez kolekcjonera.
What do you let it lick you like that for? Gross.
Numer dwa. Drax był pierwotnie agentem nieruchomości z saksofonem. Wiemy, że wcale tego po nim nie widać, ale potężny Drax Niszczyciel pierwotnie był skromnym ziemianinem nazywającym się Arthur Douglas. Douglas, agent nieruchomości z zamiłowaniem do saksofonu, miał nieszczęście znaleźć się w niewłaściwym miejscu o niewłaściwym czasie. Thanos przybył na ziemię i sądząc, że Douglas go widział, zabił go. Jednak ojciec Thanosa stwierdził, że jego syn potrzebuje nauczki. Złapał ducha Artura i umieścił go w nowym ciele. Został przemianowany na Draxa Niszczyciela i powierzono mu misję polowania na Thanosa i, jak zapewne pamiętacie, zniszczenia go. Numer jeden. Peter Quill mógł być poczęty bez stosunku.
You're so like your daddy. You even look like him.
Kiedy w siedemdziesiątym szóstym roku na strony komiksów wkroczył Star-Lord, historia jego pochodzenia była podobna do narodzin Chrystusa. Pisarz Steve Englehart zaproponował, aby wszystkie planety Układu Słonecznego ustawiły się w szczególny sposób w dniu narodzin Jezusa. Co dalej? Ustawiły się dokładnie tak samo, kiedy narodził się Peter Quill. Otóż matka Quilla nie była dziewicą, jednak historia sugeruje, że poczęcie Petera było wynikiem ułożenia planet, a nie zaangażowania człowieka. W późniejszych wersjach ojciec Petera okazał się kosmitą, ale na początku poczęcie Quilla miało znacznie bardziej mistyczny charakter.
Hey, Dad.
Don't get mad, but I think I might have started a, a teensy little war.
Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.